Ago, jak się zaczyna współpraca z Tobą?
Współpraca ze mną zaczyna się nad rozmową z moim zespołem, gdzie tam określacie, co chcecie osiągnąć, jak wygląda wasza obecna sytuacja i my diagnozujemy, czy możemy wam pomóc, tak? I czy jest to w ramach naszej kompetencji. Jeżeli decydujemy się na współpracę, dostajesz od nas ankietę, która jest dość rozbudowana, ale ona jest dla nas bardzo potrzebna, żebyśmy mogli na niej pracować jako zespół. Potem po tej wypełnieniu ankiety dołączasz do mnie na spotkania strategiczne, które są zazwyczaj dwa, ale czasami jest ich więcej. I układamy roadmapę całego procesu, czyli od czego wychodzisz i jak ma wyglądać twoja transformacja, do czego chcesz dojść. Ponieważ jest wiele firm i różne problemy, te procesy są inne. Następnie, jeżeli wiemy, co już mamy zrobić, kieruję cię do odpowiednich specjalistów, którzy są super w e-commerce, super w sprzedaży, super w mentalu, no bo mamy już w tym teamie, czy super w social mediach kilkanaście osób. No i tak naprawdę na końcu wychodzisz z gotowymi, z gotową mapą tego, co masz, co masz robić. Oferujemy również niektórym wdrożenia, tak? Bo jeżeli wiesz już, co masz zrobić, ale do końca nie potrafisz zrobić tego sam, no to też mamy systemy wdrożeń. Więc tak wygląda współpraca. Współpraca jest bardzo efektywna, ponieważ jest jeden na jeden. E, Poświęcamy bardzo dużo uwagi klientowi, ale oczywiście klient też musi pracować, no bo jeżeli klient po drugiej stronie nie pracuje, to nie będzie miał tych efektów. Efekty osiągają osoby, które naprawdę też dają z siebie maksa. My dajemy z siebie maksa i wtedy jest super, super efekt. Więc jeżeli chcecie dołączyć albo chcecie dowiedzieć się więcej, no to skomentujcie mentor i na pewno skontaktujemy się z wami.